Cześć! Czy 30-letnia gra FPS może wciąż budzić pozytywne emocje? Czy to, co kiedyś wydawało się klaustrofobiczne, mroczne i dynamiczne, dzisiaj może zostać odebrane tak samo? Przed Wami moich kilka słów na temat Descent z MS-DOS. Z góry przepraszam za nosowy głos, ale dopadły mnie przedszkolne wirusy. Zapraszam! Descent to gra z 1995 roku, która została stworzona przez firmę Parallax Software i wydana przez Interplay Productions na komputery osobiste z MS-DOS-em, a rok później na Sony Playstation. W tej futurystycznej strzelance przenosimy się jakieś 120 lat w przyszłość, gdzie świat górnictwa został całkowicie opanowany przez korporacje i dawno przekroczył granice Ziemi. Korporacje na dobre zagościły na innych planetach i planetoidach układu słonecznego, całkowicie polegając na sztucznej inteligencji, która przy niewielkiej ilości ludzkiego personelu kontroluje wydobycie minerałów i ich transport na Ziemię. Pewnego dnia w jednej z kopalni roboty zbuntowały się i przejęły całkowitą kontrolę nad placówką, zabijając lub zamykając niektórych ludzi w niewolę. Okazało się, że winą za całą sytuację jest nieznanego pochodzenia wirus komputerowy, który przejął kontrolę nad sztuczną inteligencją. Roboty się uzbrajają, a zbuntowana AI nie zamierza przestać. Rozwija się tworząc nowe warianty blaszaków oraz przenosi się na inne placówki, infekując kolejne kopalnie. W grze wcielamy się w rolę pilota na usługach korporacji, właściciela firmy wydobywczej, aby przedrzeć się do kopalni, zniszczyć jak największą ilość zainfekowanych robotów, uratować w miarę możliwości jak największą ilość żywego personelu i co najważniejsze, zniszczyć główny reaktor kopalni oraz uciec szybem wentylacyjnym przed wybuchem. Zasiadamy za starami zwrotnego myśliwca, na tyle małego, abyśmy mogli zmieścić się w wąskich korytarzach i przy pomocy całkiem sporego wachlarza broni, na którą składają się bronie energetyczne, kinetyczne, rakiety i miny, likwidujemy wszystko, co chce zlikwidować nas. Znajdziemy tu różnej maści power-upy, jak busty tarczy energetycznej, poziomy naładowania akumulatorów, dzięki którym broń energetyczna może być użyta, moduły kamuflujące, chwilową niewrażliwość na atak i wiele innych. Zbierając na przykład moduły z bronią, którą już posiadamy, podnosimy jej poziom do maksymalnie czwartego poziomu. Na czwartym poziomie mocy taki na przykład laser jest diabelnie skutecznym sposobem wyłączania plaszanych przeciwników. Eksplorowanie poziomów w pewnych momentach potrafi być przytłaczająca, zwłaszcza biorąc pod uwagę możliwość poruszania się w trzech płaszczyznach – góra, dół, lewo, prawo, przód i tył, a także obroty wokół własnej osi. Czasem pojawić się może chwilowy zawrót głowy, kiedy na przykład stracimy orientację, gdzie jest góra, dół czy któraś ze ściany. Trzeba przywyknąć i po odpowiednim skonfigurowaniu klawiszy otworzy się przed Wami kawał dobrego shootera. Udało mi się nawet skonfigurować pada od Xboxa, używając do tego aplikacji Joy key Jeżeli jesteście zainteresowani, co to za bajer, zajrzyjcie do opisu pod filmem. Zasada czyszczenia korytarzy jest bardzo prosta. Wpadamy do kopalni, podglądamy mapę i obieramy jeden z kierunków, odsłaniając nici labiryntu, który im dalej w las, tym bardziej poryty się wydaje. Pamiętajcie, że możemy latać w przód, tył, lewo, prawo, ale i w górę i dół. Niektóre korytarze są zamknięte kolorowymi grodziami i należy odnaleźć odpowiedni kolor klucza, aby iść dalej. Zielone grodzie na mapie zawsze oznaczają otwarte drzwi. Niebieskie, żółte i czerwone drzwi są zamknięte. Wymagają wspomnianego klucza. Przy czym za grodzią o kolorze czerwonym zawsze znajduje się reaktor. Cel naszej misji. Poza wspomnianymi kolorami odszukać możecie jeszcze kolor pomarańczowy, który skrywa pomieszczenie, w którym ładują się akumulatory i kolor różowy czy tam fioletowy, na serio nigdy nie byłem w tym dobry, oznaczający teleport, z którego wysypuje się cała chmara wrogich wrogów. Pochwalić muszę muzykę, która trzyma mocno za jaja. Mroczne, elektroniczne brzmienie kapitalnie współgra z klaustrofobiczną, futurystyczną scenerią kopalnianych labiryntów. Efekty dźwiękowe też są niczego sobie. Zwłaszcza odgłos Gatlingana. Fajnie pruje, naprawdę. Odgłosy laserów też są ok, ale ile można słuchać? Z Stentem dostajemy 16 poziomów do przejścia i w każdym trzeba zniszczyć reaktor kopalni, wyjątkiem są misje końcowe na danej planecie, czyli co czwarta misja. Tam trzeba zniszczyć zazwyczaj bossa. Teraz, sięgając pamięcią wstecz, przypomniała mi się moja walka z drugim bossem. Istne piekło. Lawa, dookoła latające roboty z gatlinganami, które bardzo szybko zdomują pancerz naszego myśliwca i do tego wielki, ogromny, latający i znikający boss, który nie omieszka z wystrać w naszym kierunku paru wiązek samonaprowadzających się kul plazmowych. Do tego znikomy poziom wytrzymałości mojego myśliwca w tej misji, oj. Do tej pory w myślach siarczyście klnę na wspomnienia prawie tych 30 minut, w trakcie których próbowałem pokonać tego przeciwnika. Gra wydana na MS-DOS w późniejszym czasie doczekała się ulepszonej wersji. Ja, grając w swoją, miałem opcję włączenia gry w oryginalnej grafice albo użycia funkcji High Resolution, która lekko poprawiała tekstury w grze. Jednak to rozwiązanie niosło za sobą małą niedogodność. Descentowi dodaje zajebistego efektu klaustrofobii widok z zakopitu naszego myśliwca. I tutaj deweloperzy, idąc w kierunku lepszej grafiki, musieli pójść na ustępstwa w postaci usunięcia widoku z jego wnętrza, montując kamerę jakby na zderzaku. Zupełnie tak jak to ma miejsce w niektórych grach wyścigowych. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji zagrać w descent, to gorąco was do tego zachęcam. Po kilkunastu minutach, gdy już przyzwyczaicie się do perspektywy i pełnego ruchu w trzech osiach, przyznacie, że macie przed sobą grę wybitną, szybką, dynamiczną strzelankę, która w 95 na pewno namieszała w świecie gamingu. Chcąc kupić descent polecam odwiedzić GOG. Za stosunkowo niewielką kwotę dostaniecie działający program zintegrowany z Dosboxem i nie ma łatwiejszej rzeczy. Podzielcie się swoimi wspomnieniami na temat descent. A jeżeli mój materiał Was zaciekawił, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój profil, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aby nie przegapić kolejnych filmów. Pozdrawiam.